Da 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 da.
Witamy w Wulkan News. W dzisiejszym wydaniu wiadomości.
Prześladowania kręgla trwają.
Przestępstwa finansowe Ery.
Studio Wulkan News zaatakowane przez nieznanych sprawców. Da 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 da.
Doszła do nas informacja, że rozpoczęła się kampania prześladowawczo-zaczepna skierowana w niedawno porwanego kręgla.
Krótkiego wywiadu udzieliła nam posiadaczka rzeczonego kręgla, Kalina Wereszczyńska. Jaki jest twój stosunek do produktów Apple'a?
Uwielbiam produkty Apple'a. Dzięki nim moje życie jest wspaniałe.
Jak się czułaś, gdy po raz pierwszy zobaczyłaś plakat kampanii i koniec?
Uważam, że to całkowita granda. Nie wiem, jak można pozwolić na to, żeby małe, niczego nieświadome maki oglądały taką okropną propagandę. No to jest granda i mój mak pyta się, co to znaczy i co ja mam mu powiedzieć? To jest patologia.
Dziękujemy. Wywiadu udzieliła nam Karolina Wereszczyńska.
Da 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 da.
Dzięki anonimowym donosie Agnieszki Sęk wyszły na jaw przestępstwa finansowe sieci komórkowej Era.
Obejrzyjcie materiał dowodowy.
Dlaczego Era okrada mojego męża? Era okrada mojego męża.
Da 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 da.
Nasze dotychczasowe miejsce nadawania Wulkan News zostało zaatakowane przez nieznanych sprawców. Dlatego musieliśmy się przenieść do tego sekretnego studia schowanego w piwnicy Marcina Wereszczyńskiego na ulicy Puławskiej. Obejrzyjcie materiał, który udało nam się uzyskać podczas napadu.
Jezus Maria. Nieżywy Marcel, ojoj.
Jak się czujesz po ataku?
Zmasakrowany.
Co ci zrobił? Jakie masz obrażenia?
Wszystko mnie boli. Pomył mi ręce, nogi.
Pobity nie może nawet stać, jak widzieliśmy.
No bo nie mam nóg.
Sprawca przed chwilą uciekł, zamykając drzwi. Może wróci.
Był już raz podejrzewany o porwanie kręgla. <laughs> Myślę, że jest to recydywa. Jak widać, Żarówa nie działa sam. Ma wspólnika. Bóg jeden wie, jaką kolejną demoniczną akcję planują razem.
Dobra, do którego ja się schował?
Ja tu uciekłem z Marcelem.
Koniec operatora.
Da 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 da.
Wulkan News, najlepsze kawałki. Już do nabycia na płytach CD, DVD, Blu-ray i wkładach do szlifierki kątowej.